Piękny dzień. Bartek śwignął a ja idę czerwonym szlakiem, który tędy prowadzi na czarną górę. Czerwonym. No to startujemy. 35 minut. Idę na śnieżnik. Dzisiaj masę śnieżnika. To jest właśnie śnieżnik. Piramida, buduje helikopter. A my jesteśmy na masywie śnieżnika. Idziemy właśnie od czarnej góry, która jest tam. I natknęliśmy się na takie miejsce mocy uzdrowicielskiej. Kudy, co powiem No, jest zdecydowanie góry bardziej rozdeptane niż nasze góropawskie. Zdecydowanie więcej ludzi. No, a biorąc pod uwagę, że wczoraj Boży działa, Zaczyna się długi weekend, stąd takie pierwsze wycieczki pewnie wśród wielu dzisiaj i to widać na szlaku, są wręcz musem do wykonania. Dobry, sorry, sorry, sorry. sorry. piękny szlaki Wczoraj to jest trasy od czerny Chory, od Spadingu Widzicie jak ciężko pracuje beton Się jak pilot do góry Boza Fajna Robota Przebiewna 19-12 godzin pojeczu bez lądowania Także jeźdą 10 km na butach. Jesteśmy na śnieżniku Deptamy tutaj po wszystkim, bo niestety tam się buduje jakieś schronisko W związku z powyższym nie przyjdziemy Pan nas przegonił na bok Na teren zielony poza szlakiem Ale tu jest widok O tam jest pradziad Nasz znany Teraz kopę zmierzymy. Dobra. Śnieżnik. Jesteśmy, teraz tak. Kopa jest tam. Uwaga, zoomuję ją. Po kolei. Tam jest kopa. Chudy stój. Tam jest kopa, a my przyszliśmy z Czarnej Góry 12 km. Zaraz zobaczymy Czarną Górę. Chudy, stój, stój, chudy. A my przyszliśmy stamtąd z Czarnej Góry. Czarna czarne Teraz wracamy, wracamy. O Bartek na parze. Ale widok. Mam niewysad. Kurde, skrzydło mieć teraz, bo tutaj byłaby chyba startu możliwość. Wiatr kurde z tego kierunku. Wracamy. i Jeszcze 5 km i jesteśmy z powrotem. Wracamy dołem. No i mamy jeszcze około 1,5 km, ale teraz jak ścinamy, tutaj to mamy kilometr do smodu. W mniejszym kończymy 20 km wycieczkę od podnóży Czarnej Góry do e, e, masy, masywu śnieżnika i z powrotem, ale już dołem, nie po tych żlebach na górze. Także dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że też spędziliście fantastycznie dzisiejszy dzień. A jak nie dzisiejszy, to jutrzejszy. Spędzicie. Hej.